Witam was.
Witam.
Dzisiaj wam pokażemy y, zmiany w wiosce i ogólnie.
Dzisiaj
Jak widzicie, y, Drexon, czyli Gabryś Gibiroksior ma skina. No i tu jeszcze z nami jest Stefan. Dobra, to może pierwsze co, to mój skin trochę się zmienił, jak widać. E, no tutaj y, zo- zrobiliśmy wczoraj wieczorem z Gibi i z Gibiroksiorem
tak. Wczoraj nie.
miecze, no nie miecze, ogólnie narzędzia diamentowe. O, tu już widać kawałek. Ała, spadłem. No także tu mamy takie fajne.
No fajne.
Tutaj jest nieudany samolot. Snake Solid go zrobił.
Ale nie wiadomo czyj.
To jest Snake Solid, so, Solida. Także tu są te narzędzia. No jak już widzimy, od razu są nowe domy. To są domy już naszych graczy, tylko właśnie y, o tym to chcę wam pokazać. To jest nowa część wioski w ogóle niedawno zrobiona.
No a
Tu w niej zaczęliśmy wieżę w też w poprzednich odcinkach budować, także tu po prawej jest willa Roxkeya, po lewej Buda Seby.
nie
I to jest mój dom.
Nowy.
Trochę się narobiłem na nim, to taki bardziej jest willowski klimat, także...
Także no
No, tutaj była pułapka, ale ją spaliłem. Nie wiem dlaczego, po prostu denerwowała mnie. Od razu tam już widać latarni kawałek.
od
O, i tu mamy latarnię morską. I mamy jeszcze stację kolejki.
kolei
Od razu sobie wejdziemy na wieżę, zobaczymy.
od razu
Ej, chodźcie. O, dobra, jesteście.
od
Ja jest.
Karcinos, właśnie.
właśnie
Jakiś typ opisał na YouTubie, że liczy na więcej odcinków.
a fajnie właśnie nagrywam nagrywam tutaj.
A, fajnie, no właśnie, no to nagrywamy. Nagrywamy tyle, ile się da.
Gabryś, taka sprawa. Weź nie graj na tym legalnym i nielegalnym, co? Tylko na Gibiroxie.
Mm. O, ja może niedługo będę miał skina.
Oj,
Bo to trochę drażni, jak chcesz grać zepsutego.
No właśnie, trzeba, trzeba sobie legala kupić.
no właśnie
Bo to jest jakby podszywanie się tak samo jak...
Co nie słyszę, bo coś ci znowu mikro szwankuje.
to znowu
Ostatnio wygłupialiśmy z tymi skinami P T S G i w ogóle. Gabryś.
<laughs> O, tutaj jest ten domek letniskowy Stefana. O, i tu właśnie widać tą kolejkę na tą drugą wyspę. Tam jest jeszcze stacja, ale nie widać jej. Tutaj jest ta wieża, no wiadomo, tutaj wid-, widok jest na nową część wioski, tu widać tą wieżę. O, tutaj znalazłem gdzieś takie epickie drzewo i skopiowałem siekierką i dałem.
takie
Takie na górce fajne.
Uuu, dedłem.
<laughs> O, tutaj zrobiłem z nudów taki posążek.
o, tutaj
Ej, tepnij, tepnijcie mnie ktoś.
Dobra, o jesteś?
Dobra, o jesteś.
No tam taki goryl jakby jest, czekaj, co tu jeszcze jest zmiana? No tak, Roxkej wystawił swój domek do sprzedania, jak ktoś chce, to niech sobie kupuje. No dobra, to teraz spadamy na dół.
Bonsai!
I tego.
Tego.
O kurde.
Marcin, zabrać twoje
Moje itemy, nie!
Moja...
Zostawić moje itemy.
Oddam je, spoko.
Kurde.
Kurde.
Stefan dwa, osiem, zero, sześć, dziewięć, osiem. Dobra, yy, moje itemy są, nie?
Dobra.
Tak, trzymaj.
Właśnie nie ma ich tam, ja jestem pusty. Tutaj ci Stefan je wyrzuca. Oddaj mi mój diamentowy miecz, Błażej.
Aha.
Stefan.
No
No.
No.
A ja?
A...
A dobra, potem mi oddacie. No, tu mamy kolejkę na wyspę. No tu kolejki ktoś zabrał.
Play.
Dobra.
Dobra.
Eee, jakie ma I D?
Jakie?
Marcin,
Czekajcie, ja już zgiwuję.
Nieważne, dajcie mi.
Masz.
Jej. Dobra, wsiadajcie, jedziemy.
Dobra.
Ej, a gdzie jest guzik?
No tutaj już przecież jedziesz. Ej,
O.
Ej.
guzik zniszczyliście.
Gdzie?
kto miał game moda i tykał się guzika, czekaj.
Ech, okej.
E. Okej.
Dobra, ja też jadę.
Dobra, ja jadę.
Jest zakazany.
Tutaj, tutaj trzeba, tutaj trzeba uważać, bo nie dlaczego,
Ktoś we mnie uderzy. Ktoś we mnie uderzy.
Nie, dla...
ale coś jest nie tak.
Tak.
Coś jest nie tego z ściankami.
Coś jest tak.
O kurde, zablokowałem. <laughs> Kurde! Nie, coś jest nie tak z ściankami. Strasznie się nieraz, nieraz się psuje.
Nieraz i cała
I cała konsola mi lata. No, ogarnijcie się.
Ej no!
No! <laughs>
A, ja jadę.
Kurde.
Wyjdź z drogi!
Assassin's Creed'a na kompa z torrentów pobierz sobie jak chcesz. No dobra, tu mamy takie fajne atmosferę, fajną atmosferę, tu jest lawa i w ogóle.
Skończyliśmy tunelem.
No i tu takie lekko szczytowane, bo są diamenty, węgiel, lapis, złoto.
ja
Znaczy złoto da się, ale na przykład redstone i tak dalej, nie?
znaczy
No, miało być żelazo, ale...
Czekajcie, kogoś wywaliło z konfy na Skype'ie chyba.
czekaj.
Nie, wszyscy są.
Patryka. Nie Patryk, ale dobra. No także tu mamy takie wyspy i tutaj mamy takie duże plany.
Plany.
Mamy tutaj zrobić y, water slide'a, przeniesiemy go stamtąd, y, z wioski po prostu tutaj.
Mam tutaj trochę tam tak tutaj będzie jakaś kolejka
Tutaj będzie jakaś kolejka górska wielka.
Tu będą nowe tereny.
A, i jeszcze jedno, prawdopodobnie w następnym odcinku będziemy robili pałac tam, gdzie są spawnery zwierząt, czyli daleko za wioską, za pustynią.
a i
Ała.
Zezło.
O, widzę, że do Gabrysia ktoś przyszedł. Dobra. Dobra, wracamy do wioski. Coś jeszcze może porobimy?
Marcin, jeżeli jak Będziesz miał oryginałkę.
Sorry, ale musiałem domofon odebrać. Gdzie jesteście?
Mhm, dobra. Ja, ja...
Ja kolej.
Kolejką.
Ej.
Matko, tu są kolejki się pobugowały.
Kolej.
Eee, patrzcie, ej, jadę w dwóch kolejkach naraz. <laughs>
Nie, jedna jest tutaj. Ja idę.
Normalnie booster zrobiłem, jej.
Nie.
Nie, jedna jedzie ze mną. Marcin, zjedź kolejkę.
Jeszcze sobie... Jeszcze sobie myślę, co my nie pok-, czego my nie pokazaliśmy.
Czego?
Chwila, my w ogóle pokazywaliśmy Nether?
Chwila.
Nie.
Nie, nie.
No to lecimy do Netheru.
No to
Chodźmy tam, bo ja tu mam las.
Bo przecież w ogóle na let's playach nie było Netheru.
na jak R.
Ej, ale dobra, dajcie mi jedzenie chociaż, bo ja nie mam.
Ej, a bo ja nie.
Łe, czyja to skrzynka?
Łe.
Do skrzyni wrzuciłem.
Nie wiem, mniejsza o to. A, to chyba Divida. Dobra, gdzie jest mięsko?
Ej. Trzymaj żarcie.
Dobra, ja już do was jadę. Aj, kolejka głupia.
Dobra, złote jabłko może być. Dobra, to także do Netheru się tu schodzi, a to chyba po zejście pokazywaliśmy.
Ja tutaj
Kurde, ktoś kamień porozwala. Tu trzeba jakieś coś fajniejszego zrobić, bo to tak trochę smętnie.
Okej.
No dobra, tu o, tutaj Stefan obrazki pododawał. Ogólnie to polecamy na, na wioskę Texture Pack L B Photorealism. Bardzo, bardzo, bardzo fajny Texture Pack. My ostatnio na nim gramy. Tu zrobiliśmy spawnery zwierząt. Tak dla jaj.
tak ja.
Odezwałem.
Dobra, także lecimy wam pokazać nasz nether.
No, leci
Tutaj są takie mosty, z których można sobie pooglądać.
takie
Taki pokoik sobie ktoś zrobił, widzę.
Ja go kopałem.
Ogólnie może zrobimy potem sobie jakąś willę z netheraka w netherze albo coś takiego. No dobra, tutaj są moje eksperymenty z lawą, jeszcze nie ogarnięte.
jeszcze nie ogarnięte.
Tam są zdjęcia moje z wodą ogarnięte.
No, wie, a y,
Dobra, tu mamy wielki staw lawy. O matko, soul sand.
o ma.
Eee. O.
O.
I tutaj jest tego. Zejście do naszego epickiego netheru. Tutaj jest naprawdę takie epickie to wszystko jest. <laughs> Epickie to jest epickość, epickość, epickości i w ogóle.
Ej, sorry, ale miałem laga.
Ej! Jakim cudem woda w netherze?
Ja wylewałem.
Aj, aj.
Może szczytowana jest, ale on leży.
O matko, już nie mogę biec, muszę sobie zjeść jabłko.
O ma.
Gdzie wy
Tutaj
Tutaj
jesteście?
w netherze.
Nether.
Musicie
Tepnij się do nas jak chcesz.
Dokładnie.
No i patrzcie.
No, patrzcie.
Zobaczcie, jak tutaj jest super.
Zobaczcie.
Kurde, gdyby to było na jeden dziewięć, to by były tutaj mm, z ru-, ruiny w netherze pewnie gdzieś.
Kurde, na jedno
Ale ogólnie tak mi się podoba ten nether.
chcecie sobie zrobić ten.
No i tu już się już nieraz zgubiliśmy, eksplorując ten cały nether. Ten nether bardzo duży jest, sam plik netheru chyba sześćdziesiąt mega czy siedemdziesiąt waży.
Nether.
Wody.
Dobra.
No.
Ja se...
Dobra, chodźcie do wioski. Warp.
Par.
Ja sobie, ja sobie trochę Soul Sanda powydobywam.
Dobra, jeszcze.
Dobra, ja jestem w wiosce. Już. Jeszcze...
Jest.
Dobra, no to także...
Dobra. Także.
No to by było
Krowa, krowa.
No.
chyba na tyle. Co my tym jeszcze mamy
Ej, a
Czekajcie.
nowego?
mój domek nielekko.
O.
Dobra.
Mój domek.
Dobra, no to także... Out of memory? Albo nie, jakiś lag. O, lag, lag, lag. Dobra, ja zaraz wracam, jak mi się Minecraft ogarnie. Dobra, już jestem.
Dobra.
Musiałem wyłączyć Minecrafta na nowo. O kurde, liść.
Ten, ludzie.
O, jeszcze jest sklepik Protera z bardzo śmiesznymi napisami.
O, jeszcze sklep teraz sami.
Sklepik otwarty, gdy mi się chce.
Sklep.
Sklepik narzędzia, zbroje, broń i bone meal.
Sklep. Narzędzia, zdrowie.
Dostępność towaru zależy ode mnie.
Dostęp ale
<laughs> A, jeszcze mm, oferta sprzedaży domu Roxkeya.
a oferta naszemu geja.
Yy, dom do sprzedania, jak widać, nie?
Stanie.
Także no tu jest taki w miarę przestronny.
Nie, tu jest w miarę
Na górze jest magazyn, można sobie tutaj...
na górze jest magazyn, tutaj o skrzynki zabierał.
O, to mój widzę skrzynki pozabierał.
Na dole jest piwnica.
Nie, piwnicy już nie ma, oddał Proterowi.
Nie, już nie ma
Ale nie widzę to. A no tak, ja mam
Dobra.
Dobra.
To co?
To co?
No to się... O, jeszcze tu jest nowy domek Patrola.
To się... O, jeszcze tu jest nowy patrola.
Tu jest domek Patrola jeszcze.
Tu jest domek patrola jeszcze.
No wiadomo, lapisowa chatka.
No wiadomo, lapisowa chatka.
Mój ten, no, upgrade mojego domu.
O właśnie, Stefan, yy, trzeba jeszcze pokazać upgrade domu Stefana.
O.
Nie wiem, co on tam dokładnie zrobił, ale zaraz zobaczymy.
Piwnica.
Nie wiem, ile ten odcinek.
Nie.
Dalej masz pusto.
Dalej.
O, ale tu ma jakie...
O, a tu ma, a to
A to pamiętam. Tu ma takie epickie tego. Teraz jak tam zejść?
teraz pytanie?
Pytanie?
Jak zejść?
Jak zejść?
Jak?
Żeby się nie spalić.
Żeby się...
Wait, gdzie tu jest guzik?
Wait, gdzie?
Jak coś mi dobrze.
Gdzie tu jest guzik? Aha.
Aha.
Dobra.
Dobra.
Lecę z...
Lecę.
Wow!
Wow!
O, tutaj.
O. E, a.
Respawning. Okej.
O. Co ja?
Co ja piszę? Dobra, mniejsza o to.
Dobra.
Te Stefan tepnij mnie do siebie.
Też.
Co się stało z Gabrysiem?
Muszę kończyć.
Mhm.
Mhm.
To tepnijmy do siebie.
Siebie.
No kurde.
<laughs> Dobra, potem zobaczymy.
No, potem.
Ale mi o tą piwnicę ten, no. Tą to połączenie twojej i mojej.
Dobra.
Dobra.
Dobra, no to także dodawajcie do ulubionych, tam subskrybujcie i tak dalej.
Dobra. Dawajcie.
Mamy już tam piętnastu widzów, także cieszę się, że ktoś nas lubi. Komentujcie tam, bo mało komentarzy jest. I w ogóle jeszcze pokażemy na finał to miejsce. No także tu jest lawa.
A.
Tu taki tron fajny.
Fajnie.
Tak dalej. Tu gdzieś był...
Tak dalej. Tu, tu miejsce, a jest.
Tu gdzieś było tajemne miejsce. A, jest tu. No i tutaj taki.
No i tu nic.
Tu nic nie ma.
Ej, musisz
Dobra.
Dobra.
Eee, zamknął mnie.
Nie.
Hi, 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 hi. Ła.
Ła.
Dobra.
Dobra.
No to cześć.
No to cześć.
Do następnego odcinka, który będzie poświęcony właśnie...
A. Który
Otwórz.
od robienie prawdopodobnie.
Robieniem pałacu prawdopodobnie. Otwórz. Znaczy zamknij.
Znaczy zamknij.
Taki zrobimy finał, do lawy.
Taki finał. Tak. Także.
Także cześć.